Cześć wszystkim, ja jestem Merox, a to jest kolejny odcinek mojej serii Minecrafta na modach. Tak, jak już obiecałem w zeszłym odcinku, dzisiaj wybierzemy się na wyprawę, bo zdecydowałem, że opuścimy tutaj tą jakże przepiękną okolicę. Tutaj już pozostawiłem nasz domek, tutaj już nic nie ma. W skrzynce jest tylko takie niepotrzebne rzeczy, których po prostu chcę tu zostawić. O, skąd tu się wzięło jeszcze jedno? Dobra. <laughs> Tak, wziąłem sobie kilka mieczyków, zrobiłem, trochę jedzenia, nasze diaksy z wioski. To też nie chcę tego. Tutaj mamy piecyk, crafting table, złoty miecz, bardzo potrzebny na wilkołaki. Trochę kobla. No i mamy tutaj też zbroję, pełną sobie zrobiłem jeszcze spodnie. To też miałem te z wioski. I łóżeczko oczywiście zabieramy, żeby móc się gdzieś przespać. Pójdziemy sobie jeszcze zabić krówkę. O, tutaj coś pewnie będzie, coś mnie zaraz tu zje. O nie, już mnie coś je. A to mnie meduza. A meduzy są fajne, bo z nich można szybko pozyskać slime bole. Chodź tu, krówka. Potrzebujemy twojego jedzenia. Okej. Widzimy, mamy bardzo płaski teren. I sobie pójdziemy w tamtą stronę. Tam, w tam. Mam nadzieję, że tam coś ciekawego będzie. Nie tylko sam ten biom. Jest wasteland chyba. Nie ma pojęcia, nie wiem. Tak? Sawanna. Ach. Bardzo ciekawie. O, tu widzę, że zaraz się bagno zaczyna. O, coś lag mały. O, tam sobie pójdziemy. Tam widzę jakieś drzewka. Czy mi się wydaje, czy trzeba będzie płynąć? Prawie bym wpadł. Nie, nie trzeba będzie daleko płynąć, już się bałem. Tam widzę, że mamy jakieś bagna. Możemy sobie tam pójść, zobaczyć, co nam na nas czeka. Tu widzę, to jest też jakiś, też nie jest standardowy biom, ten normalny leśny, który mamy w normalnym Minecrafcie, żeby nas tutaj tylko nic nie zjadło. Ten rekin. Bo naprawdę teraz już się trochę jest inaczej niż bez modu Mo' Creatures, bo modyfikacja ta dodaje nam dużo takich groźnych zwierząt, które występują również w wodzie, nie tylko w nocy. Na przykład rekiny, albo meduzy, albo płaszczki.
One są dość groźne, trzeba na nie uważać, zwłaszcza rekiny. Więc nie radziłbym wam iść na otwarte morze tak bez łódki. No z łódką wiadomo, nie wiem, czy rekiny atakują też, jak ktoś jest w łódce, ale mi się wydaje, że wtedy jak się ma łódkę, to można zaraz szybko odpłynąć, to więc w tym nie ma takiego wielkiego problemu. Tutaj mamy biom górzysty, Extreme Hills. Chodź. Tylko chciałbym znaleźć jakiś dungeons modu Better Dungeons. Nie wiem, dlaczego tutaj nic nie ma takiego. Jeszcze nic tutaj na tym świecie nie widziałem, żeby mi się coś takiego wygenerowało. Podoba mi się w tym modzie Extra Biomes XL, że jest taka bardzo wielka różnorodność tych wszystkich biomów i że gra nie jest po prostu taka nudna. Można sobie, ma się większy wybór, gdzie się chce zadomowić, gdzie się chce mieć, zbudować swój domek. I to mnie bardzo cieszy. Nie wiem, do czego służą jajka węży, czy z nich można jakoś wylęgać te nowe węże, czy naprawdę nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. Tak samo z rybami. Ryby wiem, że można sobie zrobić własne akwarium, czy z wężami tak samo można robić? No ale nie wiem, co oni mają za... Co oni robią w ogóle te węże? Nie potrafię się znowu wysłowić, <laughs> przepraszam was. Czy to będzie jak zeskoczyć z tej góry? Chyba nie. Zejdziemy sobie tam. O, tam mamy biom, tak jakby, nie wiem, jak to nazwać, ale taki czerwony, nie wiem. <laughs> Coś jak w Arizonie, tam w Stanach Zjednoczonych. Nie mam pojęcia, jak to nazwać. O, a tu już mamy pierwszy tak jakby dungeon z modu extra, z modu Better Dungeons. Jest to wulkan, który jest naprawdę świetny. Ja wiem, że tutaj gdzieś przy spodzie tego wulkanu bardzo często znajdują się diamenty, więc sobie teraz szybko przejdziemy dookoła, żeby nas tylko tutaj nic nie zjadło. Oby. Nie powinno. Na pewno sobie tu wrócimy, ale nie chcę naprawdę teraz tam do środka wchodzić, bo bardzo ciężko jest odnaleźć się w środku. Weźmiemy sobie może jeszcze trochę złota, pozbieramy na nasze miecze ze złota przeciw wilkołakom. To jest dość ważne. Okej.
Bardzo mi się podobają te wulkany, bo można tutaj wiele ciekawych rzeczy znaleźć. I nie trzeba iść koniecznie do kopalni i naprawdę spędza się dużo czasu. Myślę, że możemy sobie poświęcić kiedyś taki dłuższy odcinek, albo może też podzielę na dwa. Dwa takie odcinki. Gdzie nie mam już miejsca? Naprawdę? Okej, kobla wywalimy tego, niepotrzebny nam. Okej. Ile mamy? O, tam są diaksy. Idziemy po nie. Muszę iść po nie, naprawdę. <laughs> Nie. Nie mogę się powstrzymać. Dla mnie to diaksy to... Ach, diaksy. No myślę, że dla każdego diaksy to są coś świętego. Nie ma nic lepszego w Minecrafcie. Żeby nas tylko tutaj lawa nie zalała, naprawdę. O, tu są. Super. Bardzo mnie to cieszy. Już trzeci diaks. Będziemy mogli sobie zrobić kill-off, żeby pójść do Netheru. Tak, to jest... Myślę, że pierwsze to, co zrobię, to... Wejdziemy sobie jeszcze na górę, żeby może poglądać okolice, może coś przy okazji znajdziemy. Na pewno sobie tu wrócę, zaraz sobie zaznaczę waypointa. Ile mamy złota? 6 złota na 3 miecze, akurat powinno być dobrze. Jeszcze jeden diament, o jak super. Bardzo się cieszę. O, jakie piękne widoczki tutaj mam. Super. Dzisiejszy odcinek będzie trochę krótszy, ze względu na to, że muszę jeszcze dzisiaj coś zrobić. Ja chciałbym, żeby się wyrenderował odcinek i wgrał na YouTube'a jeszcze przed moim wyjściem. Dlatego myślę, że <clears throat> nagrywam już jakieś 10 minut. Tak myślę. Bo jak zwykle zapominam włączyć tego mojego stopera. Zawsze sobie włączam komórkę, żeby włączyć ten stoper. Dobrze, że tu lawy nie było, naprawdę. Jakby tu była lawa, to bym się chyba... Nie wiem, co zrobił. Nie chcę za bardzo zbierać tego żelaza całego, bo mam już dość dużo, a wiadomo, że potrzeba tego zawsze jest, potrzebne żelazo. Ale nam chwilowo nie zmieści się po prostu w ekwipunku. Tylko tutaj idę z ciekawości, bo może tam jeszcze na czubku jakieś diaksy będą. O, tam są już wnętrza tego wulkanu całego. Na pewno to jeszcze z zewnątrz są jakieś ciekawe diaksy, ale Sprawdzimy, wszystko sprawdzimy. O, tam jest wioska. Pójdziemy sobie zaraz do wioski. Czy tu będą jakieś diaksy? Tam są diaksy. Ale tam już nie pójdziemy. Mi się nie chce teraz na razie iść. Zobaczymy jeszcze, co nas czeka z drugiej strony tego wulkanu. Oj, trudno będzie tu zejść. Ajajaj. Żebym tylko nie popełnił jakiegoś faila tutaj, naprawdę. Tak spaść. Diaksy! Diaksy! O nie, o nie. Jak ja teraz mam dotrzeć, naprawdę. Ludzie. Twórcy tej modyfikacji chyba to specjalnie zrobili. Czy tu... Proszę, żeby to było tam na dole. Nie chcę tutaj... O nie, tam jest. Jak coś mi tutaj zepchnie naprawdę do lawy. Spadnij, wilczku. Spadnij sobie gdzieś tam. Dobra. Nie wiem, czy mam iść po te diaksy. O nie. Teraz to zrobiłem. Nie chcę tam naprawdę. Boję się, że mi coś tam zaraz na głowę spadnie. Na przykład ten wilk. Czy on mnie teraz zaatakuje? Jakby tam teraz wejść? Czyżby... Nie, nie. Czy ja tu mogę sobie zrobić taki mostek mały? Ach. To też mi nic nie da. Przejdziemy. Przepraszam was za to. No spadnij sobie tam. No i czemu nie spadłeś na sam dół? Okej. Powinno nam się udać. Ech. Nazwę ten odcinek chyba Akcja Diaksy.
Ale naprawdę, żeby w takim miejscu umieścić diamenty, to trzeba już mieć... <laughs> Udało nam się. Mamy kolejne diaksy. Nie, nie chcę lapisu. Tylko mi będzie zaśmiecać miejsce w ekwipunku. Dobra, teraz jakoś trzeba tam... Okej. Tak. Zrobimy sobie tutaj małą prowizoryczną... Wkopiemy się w ziemię. Okej. I zamkniemy się tym. To sobie łóżko postawimy i pójdziemy spać. Dobra. Śpimy. Żebym nie zginął w ścianie znowu, bo... O właśnie, o to mi chodzi. Dobra. Nic się nie dzieje. Wszystko ok. Dobra, jesteśmy na zewnątrz. Pójdziemy sobie jeszcze szybko do wioski, zobaczymy, czy tam jest jeszcze jakiś ciekawa skrzynka jeszcze jest. Oby, mam nadzieję. Zrobimy sobie zaraz tutaj waypoint. Że mamy tutaj wioskę i że jest wulkan. Czy tu była... Nie, myślałem, wydawało mi się, że od kiedy tutaj by była skrzynka, ale to był tylko crafting table. Wydawało mi się. Okej, tu mi się nie wydaje, żeby było jakiś domek, jakaś kuźnia. No nic, trudno. Tam mamy kolejny biom. Tutaj jest plains, nie, czy to jest jakiś swamp, coś tam, nie pamiętam, jak to się nazywa? Marsh. Okej. Czy tam coś na dole jest? Czy to są tylko jakieś... Aha. Takie sobie wyobrażam, że pomiędzy takimi bagnami mogłoby być pełno krokodyli. Naprawdę, tutaj to jest takie typowa Floryda, Miami i wiecie, o co mi chodzi. No nic. Tutaj już chyba mi się wydaje, że zakończymy ten odcinek. Ja jeszcze sobie pochodzę dookoła wulkanu i zobaczę, czy tam są jakieś diaksy. I potem wyruszymy w dalszą podróż. Dziękuję Wam za uwagę i pamiętajcie, że zielone motywuje, czyli bardzo Was proszę o ocenę oraz komentarz, również co sądzicie o tej serii, co sądzicie o moich let's playach i No wiecie. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, cześć.
Keep running in circles. Running in circles. Keep running in circles.